Szczęść Boże! Chciałbym poinformować o tym, że na najbliższe spotkania modlitewne, które odbędą się w sobotę pierwszego lutego i w niedzielę drugiego lutego bieżącego roku na Ziemi Królewskiej, prosimy o zabranie gromnic ze względu na Święto Matki Boskiej Gromnicznej, jak i możliwość otrzymania Płomienia Miłości Niepokalanego Serca Najświętszej Maryi Panny. O Płomieniu Miłości jest nagrany filmik, z którym można się zapoznać, aby być świadomym łask, jakie otrzymamy i przywilejów z nim związanych. Film ten będzie w opisie pod filmem. Jeśli czas pozwoli, odmówimy wspólnie różaniec do Płomienia Miłości Niepokalanego Serca Maryi. Dotyczy to również tych, którzy będą na modlitwie w sobotę. Serdecznie zapraszamy. Wszystkie informacje będą jeszcze w opisie pod filmem. Szczęść Boże, siostra Anna.